Marca, godzina szesnasta, a ja, kochani, zapraszam Was na kolejny odcinek na moim kanale. Jak już zapewne widzicie, tutaj znajduję się właśnie pod szpitalem, w którym będę miała za chwilę zdjęcie rentgenowskie i ja na to w ogóle czekałam bardzo, bardzo długo, na to zdjęcie, dlatego nie mogłam odwołać tej wizyty. Zresztą nawet próbowałam, oni mi tam jakby mówili, jakie mogę mieć z tego konsekwencje i tak dalej. Chciałam przełożyć tą wizytę, ale powiedzieli mi, że najbliższa wizyta byłaby w granicach dwóch tygodni, czyli podejrzewam, że mogłoby być gorzej niż na ten moment jest, dlatego przyszłam właśnie teraz. I powiem Wam szczerze, że jestem zupełnie sama, nie ma tutaj w ogóle nikogo. Muszę teraz poczekać, aż mnie ktoś zawoła i będę miała robione zdjęcie. Nie zakładałam maseczki, nie mam również rękawiczek, dlatego że zauważyłam, że nie ma tu w ogóle ludzi, jest po prostu pusto i po prostu tego nie zakładałam, chociaż w torbie to wszystko mam. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało dalej, jak będzie wyglądała w ogóle procedura tego rentgena i tak dalej, dlatego że jeszcze wcześniej tutaj nigdy nie byłam. Zobaczymy, czy oni przestrzegają w ogóle jakichś zasad higieny i nie wiem, zobaczymy, jak będzie. Jak na razie czekam. Nie miał maseczki, nikt nie miał rękawiczek, pani, która robiła rentgen, również po prostu nie miała, przewracała moją nogę na lewo, na prawo, bo był to rentgen nogi i niestety nie miała takich rzeczy. Nie widziałam również w obrębie właśnie tego oddziału rentgena, nie widziałam ani jednego żelu antybakteryjnego, ani hand sanitizera. Po prostu dobrze, że takie rzeczy noszę ze sobą, więc takie rzeczy mam, więc byłam przygotowana. Ja miałam ze sobą rękawiczki i miałam maseczkę. Co do rękawiczek nie zakładałam i maseczki również, dlatego że byłam jako ostatnia w ogóle pacjentka dzisiaj, więc nie było tych ludzi, byłam tylko sama ja i ten personel, więc nie zakładałam, również nic nie dotykałam, tutaj drzwi się same otwierają, więc no mam nadzieję, że będzie wszystko ok. W poniedziałku aż do odwołania dzieci nie będą chodzić do szkoły. Jeżeli chodzi o nas, normalnie pracujemy. Moja fabryka normalnie funkcjonuje, więc nic się tam nie zmienia. W autobusie, ludzie w autobusie, nikt nie patrzy, ile tam odległości pomiędzy nimi powinno być. Siedzi jeden obok drugiego i tyle. Zobaczymy, czy pojawiło się coś ciekawego, bo ostatnio były naprawdę takie pustki, że weszłam i wyszłam.
Więc zobaczymy. No ja zapasów już troszeczkę zrobiłam, ale wiecie, przez to, że ta sytuacja jest tutaj taka niejasna i nie wiadomo co i jak dalej, nikt tu nic nie mówi. Ludzie też nie wiedzą, ile tych rzeczy kupować. Wiadomo, nie można oszaleć, no bo kto to potem przeje i co ja potem z tym jedzeniem zrobię, to ma swoje daty. Ale z drugiej strony, no trzeba być przygotowanym na wszystko, bo nie wiadomo co i jak. Więc ta niepewność jest po prostu straszna. Ja już się tak denerwuję. Mnie po prostu jak już nawet twarz swędzi, ja boję się podrapać. Już jestem po prostu w takiej panice. Was jakiś czas, ale po prostu po tej wizycie w szpitalu i po tym Lidlu tak mnie zmogło spanie, że po prostu odleciałam. Praktycznie przebudziłam się nie tak dawno, więc pomyślałam, że nagram dla Was zakończenie tego odcinka. Jak zapewne widzieliście, w Lidlu naprawdę półki były puste. Ja nie mówię, że cały sklep, bo wiadomo, jest ten towar, ale nie ma właśnie tych towarów takiej pierwszej potrzeby, jak właśnie pieczywo, nie ma mięsa, nie ma żadnych makaronów, ryży, oleju, papieru, leków. No powiem Wam, że jest naprawdę bardzo źle. Tutaj niektóre sklepy wprowadziły takie jakby ułatwienie dla osób starszych. Mam tutaj na myśli to, że niektóre sklepy wyznaczają konkretną godzinę dlatego, żeby osoby starsze mogły dokonać zakupów, bo przecież przychodzą takie, za przeproszeniem, hieny, które wykupują wszystko, zwłaszcza w tych sklepach, które nie mają żadnych limitów, ładują do tego koszyka po prostu dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści paczek papieru i nie zwracają uwagi na to, że ktoś może nie mieć. Dlatego też sklepy ograniczyły swoje godziny pracy po to, żeby mieć jak najwięcej czasu na wykładanie towaru i po prostu na godzinę przed otwarciem y, otwierają sklep na godzinę po to, żeby właśnie osoby starsze mogły na spokojnie dokonać sobie zakupów i tego, czego najbardziej potrzebują. Także jeżeli chodzi o to, jak najbardziej na plus. No wiadomo, oni nie nadążają wykładać tego towaru, bo praktycznie w momencie otwarcia sklepu ten towar znika w mgnieniu oka, więc to jest naprawdę syzyfowa praca, ale starają się jak mogą. Jak Wam się podobał, nie zapominajcie o zostawieniu łapeczki w górę i subskrypcji, jeśli tego nie zrobiliście. I dajcie znać w komentarzu, czy chcecie odcinek, w którym pokażę Wam, jak własnoręcznie samemu zrobić maseczkę, bo jak wiecie, brakuje ich w sklepach, brakuje ich w aptekach, a jeżeli już są, to są bardzo drogie. Także dajcie znać, kochani, w komentarzu. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!